Siemanko, dzisiaj budowa zestawu Feeder Bomb, czyli bombki. Zestaw banalny, dosłownie jeden węzeł przy pierwszym zestawie, który chcę zaprezentować. Przy drugim zestawie, który będę prezentował, trzy węzły. Zaczynamy od pierwszego, tego najprostszego. To jest moja żyłka główna. Bombka, której potrzebujemy. Szybko złączka do przyponów. Przypon oczywiście. Jeśli ktoś nie ma szybko złączki do przyponów, może zastosować sobie krętlik. Wyjdzie na to samo. Więc co robimy? Żyłka główna. Ściągamy z góry, z bombki tą tuleję. Przewlekamy. Przewlekamy dokładnie przez tuleję. Przewleczone. Identyczną czynność robimy z bombką. Przez tą dziurkę wkładamy. Przełożone. Szybko złączka, rozkładam ją. Składa się z dwóch takich elementów. Biorę tą górę, przewlekam przez dziurkę i teraz muszę wykonać jeden węzeł. Mam tutaj oczko, taką dziurkę, kółeczko, w które wkładam moją plecionkę. Przełożyłem. Robię sobie w ten sposób, że o, tak jest przełożone. Zrobię pętlę wokół palca. Powstaje pętla. Moją szybko złączkę, końcówkę przekładam przez tą pętlę. Zjeżdżam sobie z tym w dół. Ślinię ten węzeł, łapię tu za dwie końcówki i próbuję tym zjechać idealnie do mojej szybkozłączki, do tej tulei, ale łączę. Węzeł jest mocny, sprawdziłem, zacisnąłem. Teraz sprawdzam z tej strony, czy nigdzie nie popuszcza. Jest ok. Zostawiam tutaj malusieńko, ale troszeczkę jednak zostawiam przy tym węźle. Ucinam nadmiar plecionki. Węzeł jest gotowy. Zjeżdżam sobie w dół, łączę i biorę przypon. Zakładam przypon na łącznik. Założone. Dociskam go w dół, zamykam. Jest zamknięte. Mam nadzieję, że to widać. Tu jest przypon.
Rozwiniemy trochę naszej żyłki głównej. Tą tuleję sobie zapinam tutaj na bombkę. I mój zestaw na feeder bomb jest gotowy. Zestaw przelotowy. Bombka jest ruchoma. Jeszcze o przyponie. Zastosowałem tutaj przypon 30 cm. Na feeder bomb zazwyczaj stosuje się między 25 a 50, więc tego typu długość przyponów. Bombka tutaj jest akurat 15 gram, ale są też bombki 10, są bombki 30 i 40 i więcej. W zależności od ciężaru naszej bombki stosujemy tak naprawdę naszą szczytówkę. Jeśli łowimy na typu 10-15, no to 0,5, 0,75, maksymalnie 1 OZ. Więc tak wygląda ten zestaw, jeśli chodzi o zestaw przelotowy. Pokażę Wam jeszcze zestaw na stałe. Możemy dosłownie sobie zamontować bombkę na stałe. Ta jest akurat dłuższa. Szybko złączkę po prostu kupiłem taką, która wchodzi w środek tej bombki. Przez to, że wchodzi, ta bombka już jest na stałe. Ryba biorąc ma już lekkie tutaj obciążenie, więc w tym momencie to jest zestaw zbudowany na stałe. I teraz kluczowa rzecz przy tym drugim zestawie, co ja tutaj zrobiłem. Trzy wiązania. Pierwsze wiązanie identyczne jak tutaj przy łączniku i dwa dodatkowe wiązania na krętliku. I tutaj mamy agrafkę z krętlikiem. Już Wam pokażę ją, prostuję, żeby to ładnie było widać. Agrafka z krętlikiem. I teraz pokażę Wam jeszcze na tej agrafce, jak ja zawiązałem sobie tutaj ten krętlik. W ten sam sposób też wiążę do żyłki głównej agrafkę. Więc żeby nie tracić Waszego czasu, pokażę to na tej agrafce. Więc tak, krętlik z agrafką, w kółeczko od krętlika wkładam moją żyłkę główną raz i przeplatam sobie drugi raz, by powstało takie kółeczko. Kółeczko jest. Tutaj sobie tą żyłkę owijam. Raz, dwa, trzy razy. Na cztery sobie owijam, jeśli jest tak naprawdę na żyłce, nie na plecionce. Przełożyłem sobie przez to oczko i będę zaciskał swój węzeł. Już go zaciskam, zobaczcie, ładnie tutaj powstaje. Zaciśnięte. Łapię za ten, sprawdzam, jest bardzo sztywno. Nie zawodzi mnie ten węzeł od naprawdę kilku lat.
Odcinam nadmiar plecionki. Węzeł gotowy. Zawsze tutaj warto założyć agrafkę z krętlikiem, bo na tej żyłce głównej wtedy mamy zamocowaną agrafkę. Przypinamy sobie gotowe zestawy takiej bombki, czy jeśli chcemy zmienić technikę łowienia z bombki na metodę, to momentalnie możemy sobie założyć tutaj metodę, jeśli mamy zamocowane to w ten sam sposób na takim przyponie. Ja tutaj akurat do tego filmu mam krótszy ten przypon, ale tak zazwyczaj stosuję sobie między 50 a 70 cm, jeśli chodzi o tą długość. Kolejna rzecz, nie musimy mieć bombek Prestona, w których możemy zdjąć jakby tą górę. Spróbuję Wam to pokazać, że ściąga się ta góra i ja tą bombkę wtedy, ten ciężarek mogę sobie zsunąć i tutaj przełożyć i zdjąć. Jest dużo bombek na rynku, które nie mają w ogóle tego, że można je w ten sposób ściągnąć. Są znacznie tańsze, a działają w identyczny sposób, są również skuteczne. I jeśli stosujemy wtedy patent z tym krętlikiem i agrafką na końcu, tak jak tutaj, to my nie musimy mieć bombki Prestona, żeby ją zmieniać, czy nawet podajników Prestona, jeśli chodzi o metodę, bo my do tego patentu możemy zastosować każdą bombkę, każdy podajnik, porobić sobie w domu takich gotowych przyponów kilka i wtedy sobie z tym działamy. Więc no ja w ten sposób buduję feeder bombkę. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś inne patenty prócz tych dwóch. Chętnie poznam coś nowego. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście dajcie znać w komentarzach. Jak najbardziej spróbuję na wszystkie odpowiedzieć. Tyle ode mnie chyba na dziś. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Wszystkiego dobrego ode mnie. Życzę Wam oczywiście tony.